E Z G E Z G.
Gościem Radia E Z G i audycji Kulturalnik jest Zuzanna Brodowska, autorka no, niedawno wydanej książki The Introverts. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Skąd w ogóle pomysł na książkę? No, nie, niecodzienny, to prawda, nie każdy ma taką ochotę napisać książkę.
E, ogólnie to już wcześniej e, zajmowałam się pisaniem. Zdarzyły mi się jakieś opowiadania. E, moja przyjaciółka często je czytała, po prostu, po prostu się wymieniałyśmy. Ona trochę pisała, ja trochę pisałam. I w końcu miałam taki pomysł, który mogłam zrealizować jakby do końca. I tak po prostu pisałam w wolnym czasie, pisałam, aż w końcu wyszła z tego książka.
No, czyli ten proces twórczy, można powiedzieć, po prostu wygląda tak, że nie wiem, jakaś jak wena przyjdzie, jakiś pomysł tak na napisanie, to jest, nie wiem, kolejny rozdział na przykład, tak?
Tak.
Czy wątek?
Dokładnie tak. Jak miałam pomysł, to po prostu siadałam, pisałam do momentu, aż nie wyczerpała mi się ta wena.
Okej. Czego dotyczy książka? O czym, o czym jest? Gdyby mogła Pani tak pokrótce, oczywiście nie zdradzając fabuły całej, opowiedzieć.
Oczywiście. E, książka jest o młodej dziewczynie, Hope, która jest introwertyczką. Nie przepada em, za wychodzeniem do ludzi. Jej to, to nie jest potrzebne do szczęścia po prostu. Ona woli sobie siedzieć w domu, e, czytać książki, oglądać seriale, jej to absolutnie nie przeszkadza, tak jak praktycznie każdemu introwertykowi. On się czuje wtedy pewnie. Tak samo jak ona, ona też się czuje wtedy pewnie w domu. Jest, e, to sprawia jej szczęście. Jednak e, oprócz tego czuje się też w szkole szczególnie taka wyobcowana. Otaczają jej, ją przyjaciele, którzy okazują się, że nie są do końca szczerzy. I e, poznaje nowego chłopaka, który przychodzi do szkoły, Aidena, e, który też skrywa pewne tajemnice i który ją zaczyna intrygować. No i chyba więcej <laughs> nic nie mogę powiedzieć, bo to już było zdradzanie fabuły i spoilery.
Tak, ale akurat poznanie się tych dwóch osób jest na samym początku, więc myślę, że nie ma, nie ma tutaj żadnego, e, żadnego spoilera.
Tak, tak.
Widziałem, że w książce no, ten Aiden, e, ten drugi główny bohater, no, jest e, jakby trochę przyrównany do też osoby z Pani życia. Czy Pani się też utożsamia z główną bohaterką, czy po prostu to jest, nie wiem, może jakaś inna postać była inspiracją?
Możliwe, że troszeczkę tak. Na pewno e, większość osób, czyli moją mamę, moją, mojego tatę, troszeczkę, odrobinę e, są podobni do rodziców Hope. Tak samo jak miejsca, które opisywałam, faktycznie w nich byłam.
Za granicą też akcja się dzieje, tak?
E, tak, tak, za granicą w Anglii, e, więc Również bywałam tam e, nawet często swego czasu i mogę powiedzieć, że Aiden, Aiden nie był na nikim wzorowany. Po prostu po czasie poznałam chłopaka, który okazał się, że jest bardzo do niego podobny. Więc e, też można sobie tak powiedzieć, że po części go wymarzyłam.
Do kogo pani kieruje też książkę? Kto, e, kto pani zdaniem no, byłby takim głównym czytelnikiem? Czy to jest, no powieść trochę o młodzieży, więc czy nie wiem, właśnie młodzież, czy może, nie wiem, ktoś jeszcze?
Tak. Myślę, że młodzież przede wszystkim, jednak starsze osoby, które też uważają się za introwertyków, mogą znaleźć w niej pocieszenie, po prostu, że nie są sami, że to nie jest nic dziwnego. Więc i starsze osoby, i młodsze myślę, że mogą na spokojnie ją czytać.
Jakieś inspiracje innych autorów, autorek? Nie wiem, co pani też czyta, na przykład co, co powoduje, co pobudza tę wenę twórczą pani?
E, troszeczkę pomysł z, z tym projektem na muzykę przyszedł mi po obejrzeniu jednego filmu, ale też właśnie e, tam młodzież startowała w konkursie, stąd też troszeczkę ten pomysł. E, a tak to wydaje mi się, że się nie wzorowałam na żadnej e, innej książce. Ja przynajmniej nie kojarzę za bardzo książek o introwertykach przede wszystkim.
No tak, temat niecodzienny, natomiast nie wiem, jakby jakie ewentualnie jakieś inne książki, powieści, no tak poza tą oczywiście książką jakby gdzieś tam pani czyta, jakich właśnie autorów, co można polecać?
E, przede wszystkim czytam młodzieżowe książki. E, bardzo lubię na przykład Kasie West. Ona też pisze takie lekkie książki dla młodzieży, o miłości przede wszystkim. Oczywiście też fantastykę. Bardzo sobie cenię pana Sapkowskiego i Wiedźmina. Więc e, czytam różne książki. Różne, zależy od pory roku. Na jesień mam bardziej ochotę na jakieś też kryminały, coś, jakieś thrillery. E, nawet powieść grozy ostatnio czytałam, Pełnika Anny Lewickiej. I to jest książka naprawdę godna polecenia. Więc wydaje mi się, że jest dość mało znana, więc polecam z całego serca.
W pierwszej części audycji rozmawiałam z panią Elżbietą Koszką-Kwieć, która napisała książkę dla dzieci i tam zadałam podobne pytanie, teraz zadam też pani o inną grupę wiekową. Czy w ogóle młodzież czyta książki w dobie Netflixa, YouTube'a, Instagrama, czyli raczej takich form wizualnych, szybkich filmików? Czy książka faktycznie jeszcze taka papierowa no może wzbudzać zainteresowanie i faktycznie mieć czytelników?
Wydaje mi się, że tak. Na YouTubie jest wiele e, filmików związanych z książkami. Istnieje coś takiego jak E, BookTube albo Bookstagram, gdzie ludzie wstawiają filmiki z opiniami i naprawdę niektóre e, takie youtuberki mają mega dużo subskrypcji. Są to przede wszystkim, przede wszystkim jest to młodzież. Więc e, wydaje mi się, że jest spore grono tych młodych czytelników, więc jakby to nie wychodzi z mody, to trzeba po prostu poznać, jakby trafić na odpowiednią książkę, od której się zaczyna miłość do czytania. Ja też e, do dwunastego roku życia nie czytałam za bardzo książek, tylko jakieś lektury nie przepadałam. A jak przeczytałam po raz pierwszy Harry'ego Pottera, no to tak czytam do tej pory, więc trzeba trafić na odpowiednią książkę w odpowiednim momencie życia i od niej się zaczyna miłość do książek.
Mówi Pani o lekturach, wyobraża sobie Pani na przykład, że Pani książka mogła być, no przynajmniej na tym rynku tutaj zgierskim, lekturą szkolną dla nauczycieli, dla polonistów, którzy no, chcieliby omówić właśnie na temat dość ciekawy, tak, czyli introwertyzm, który no, być może też cechuje wielu nastolatków.
Nie wiem, czy bym chciała, żeby ona była lekturą, ponieważ y, większość młodzieży nie docenia lektur. Podchodzi do nich z takim, to jest przymus, narzucanie czytania książki. Niektórym to odpowiada i niektórzy doceniają y, lektury, które są w kanonie. Natomiast wiele jest właśnie takich osób, które nie przeczytają jej albo zniechęci je samo to, że jest lekturą. Więc chyba jednak wolałabym nie, tylko żeby ta książka po prostu, jak ktoś będzie miał ochotę, to żeby do niej usiadł i ją przeczytał i wyniósł sam coś z siebie.
Jak Pani znajomi, rodzina zareagowali na książkę już po przeczytaniu? Jaki był odbiór wśród właśnie gdzieś tam bliskich osób na no, taki sukces, tak? Czyli wydanie książki dostępnej do zakupienia.
Byli zaskoczeni, na pewno. Pierwszą osobą, która przeczytała książkę moją, była babcia. Ona jeszcze ją czytała przed wydaniem i była zaskoczona po prostu, że potrafiłam coś takiego napisać, usiąść i wykreować postacie, sytuacje. E, wbrew pozorom nie jest to proste, bo jednak, e, żeby była taka ciągłość fabularna, to trzeba wiele na to poświęcić czasu i skupienia po prostu. E, więc byli na pewno zaskoczeni pozytywnie. Do tej pory są e, dumni i polecają moją książkę komu mogą. Moja babcia e, jedna też przeczytała już, drugi raz czytała ostatnio tą książkę, tak jej się podobała, więc jest mi miło.
To gdzie tę książkę można nabyć, jeżeli ktoś byłby zainteresowany?
Przede wszystkim internetowo. Nie słyszałam, żeby była w jakichś księgarniach stacjonarnych jak na razie. Z tego, co kojarzę, to w księgarni na Gałczyńskiego podobno jest, ale sama jeszcze nie sprawdzałam.
Jednak e, przez internet na każdej stronie Empik, Świat Książki, e, można ją nabyć na spokojnie i w całkiem atrakcyjn- atrakcyjnej cenie, więc zachęcam.
Tak, również u nas będzie możliwa książka do wygrania w konkursie na, na Facebooku. Tutaj pytanie w, też ułoży sama autorka, także napiszemy e, oczywiście później w, dla wszystkich słuchaczy, którzy, którzy nas słuchają.
Dobrze.
E, no chciałem tak jeszcze podpytać o jakieś, nie wiem, porady czy pomysły dla innych młodych autorów, autorek, którzy być może piszą do szuflady wiersze, książki, jakieś opowiadania, nowelki. Jak, jak to zrobić? Jak krok po kroku zadziałać, żeby no, od tych pomysłów, od tych notatek w szufladach przejść właśnie do, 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 do współpracy z wydawcą, do, do książek? Jak, jakby tutaj pani, od czego by zacząć?
Na pewno nie zniechęcać się na początku, jeżeli ma się pomysł, zacznie się pisać i później się straci wenę. Wena w pewnym momencie wróci, może wróci na inny pomysł. I myślę, że dobrym sposobem jest właśnie mieć jednego przyjaciela i wymieniać się z nim po prostu rozdziałami. Jak pisałam e, inne książki, z koleżanką wymieniałyśmy się właśnie rozdziałami. Ona czekała na moje, ja czekałam na niej, na jej rozdziały i to dawało mi taką myśl, że żeby pisać, bo ktoś na to czeka. I z tego później mogą wyjść naprawdę bardzo fajne historie. E, I też daje to taką motywację, żeby pisać po prostu. Więc e, wsparcie jednej osoby myślę, że wystarczy. I na pewno nie poddawanie się na początku, to jest najważniejsze. A później poszukanie odpowiedniego wydawnictwa, wysłanie zgłoszenia, e, propozycji książki i może też się uda.
Mm, tak jak, tak jak w Pani e, przypadku. No, polecamy również książkę The Introverts. No, temat introwertyków na pewno jest no, interesujący i faktycznie w takim wymiarze nawet wspierającym, tak? No bo często właśnie myśli się o właśnie introwertykach jako osobach właśnie zamkniętych, cichych, niewychodzących do ludzi, a tutaj jakby ta książka trochę przełamuje ten schemat, że jednak można, tak?
Tak.
Jeżeli jest jakieś odpowiednie wsparcie.
Dokładnie tak.
Czy jakieś plany na kolejną książkę? Muszę zapytać. Już są.
No, mam w planach e, jedną książkę, nawet już za- zaczętą. Jednak e, mam jeszcze inny pomysł, więc nie wiem, który będę jeszcze kontynuować. E, mam nadzieję, że w bliższym lub w dalszym czasie ukaże się kolejna moja pozycja na polskim rynku.
Trzymamy kciuki zatem. Wszystkiego dobrego, no i powodzenia, żeby jak najszybciej ta książka się ukazała.
Dziękuję bardzo.
My oczywiście również polecamy zarówno zakup, do zakupu tę książkę, jak i u nas można w konkursie również w Radio E Z G ją wygrać. Gościem naszego radia i audycji Kulturalnik o czytelnictwie, o pisaniu książek była pani Zuzanna Brodowska.
Dziękuję bardzo.